Zobaczymy, co jest teraz między Wami, o czym mężczyzna myśli, jakie uczucia i takie pytania poza zadajemy. Dobra, co jest teraz między Wami? Odległość jest droga. To, że ty nie odzywa się, ale jak odzywa się do niego, to bardzo minimalny kontakt może być. Odległość i to, że mm, taki chłód może być. Cały czas myślisz o tym, że między wami nie ma kontaktu. Ty taka chłodna jesteś. Mężczyzna jakoś tak normalnie nastawiony, a ty tak jesteś, że jednak nie odzywać się, albo bardzo taki minimalny kontakt, albo trzymasz dystans. Jesteście albo w jednakowych energiach, albo jesteście w związku i kontakt taki, mężczyzna stara się nałagodzić ten kontakt, od jakoś tak. Dobra, jeśli poznałaś sobie po tym, co jest między wami, to idziemy dalej. Co mężczyzna myśli o tobie? Co mężczyzna myśli o tobie? Czeka na to, żeby szczerze porozmawiać, ale jakoś tak z jednej strony on rozumie, że ta rozmowa będzie bolesna, że to nie będzie przyjemna rozmowa. I on tak jakby odciąga i po tej karcie może być to, że albo wieczorem napisze, e, napiszesz? Tak, wieczorem napiszę do ciebie i to będzie mm, taka rozmowa o tym, żeby spotkać się i porozmawiać. To nie będzie przez internet, takie es em esy, coś takie, albo po prostu ym, jeśli jest, no tam tak jakby na odległość, chłód, odległość, albo różnica między wami jest w wieku, różnica ym, taka, że wiara różna może być. Dobra, co ty myślał o dziewczynie, o której teraz, która teraz to ogląda? Uczucia. Dla niego te uczucia, to, że nie ma takiego kontaktu, że ty gdzieś ograniczysz ten kontakt, dystans taki trzymasz, dla niego to tak jakby męczenie. On mówi, że ona cały czas w mojej głowie i to, że kiedy ja o niej myślę, ja rozumiem, że u mnie jest do niej uczucia. Są, są uczucia. No ta, zazdrosny. On rozumie, że aha, koniec tu między wami. Tutaj może być tak koniec, albo koniec po prostu kontaktu takiego dobrego.
Mężczyzna też taki obrażony przez to, że mm, on może i nie pokazywać swoją, mm, tą, że on zazdrosny jest, że on może nie pokazywać swoje uczucia całkiem, bo tu on tak jakby um, uczucia ma swoje, ale w tenże czas on nie chce pokazywać i on przez to, że on nie pokazuje, nie ma takiego, że od, od, wszystkich, od siebie tak jakby dać, on pokazuje tak jakby złość taką jakąś. Albo też tak samo mówi, że, że a, ona obraziła się na mnie, a ona utrzymuje, utrzymuje dystans ze mną. Okej, nie ma problemu, ja tak samo będę. I chociaż on chce, i, ale on taki, nie, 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 ja poczekam. No, mężczyzna nie wytrzyma tutaj długo, bo widzę, że szybka taka karta, żeby napisać. Tak jakby on już pisze, ale w tenże czas e, może pisać i zetrzeć po prostu es em esy. Dobra, a, a pokaż mi swoje uczucia do tej dziewczyny. Pokaż uczucia swoje. Tęsknotu, szczera miłość. O, bez zmian. Ja powiem tak, tutaj mężczyzna, jak ty jemu i podobało się, jak on ma do ciebie uczucia. Prosto dla niego to tak, że on swoje uczucia nie pokazuje. Dla niego to ciężko. On też taki, że niepewny w tym, tu, że co czuje, odczuwasz ty do niego, ale bez zmian. U niego jak uczucia on miał, tak on ich ma. Szczere uczucia, naprawdę. On taki... Mm, on sam czasami myśli, że te uczucia um, nie wiadomo skąd. On mówi, że dlaczego ja mam te uczucia. Ale co ciekawe, że um, on sam, że jakoś też odmawia się. Ty nie chcesz rozmawiać, no to on też nie będzie rozmawiać. To jakoś tak. Dobra, a pokaż, kto ona dla ciebie, jaka ona dla ciebie. Pokaż. Mm. Ogo. Ja powiem tak, on jest w tobie zakochany, ale on czemuś... Mm-hmm, on taki ciekawy, że on jakby widzi cię swoją dziewczyną, ale w tenże czas do niego ktoś pisze, jeszcze jedna dziewczyna. I obok niego tak jakby jesteś ty i jeszcze jedna dziewczyna. Tu, ale tu kontakt taki e, chłodny. To nie jest kontakt jakiś flirt, miłość, nie. Tu kontakt taki może być z pracy, to może być kontakt taki e, po sprawach konkretnie. Tu nie ma takiego flirtu. Mężczyzna tak jakby jest w, tak w tobie zakochany, że on Może odpisywać, po prostu to, że jest <laughs> bardzo grzeczny i on tak jej odpisuje, ale ona obok niego tak jakby utrzymuje z nią kontakt. I to też. No taki tak ciekawo, ale z tobą on czuje związek też taki bliski. On widzi cię w swoich energiach, on wie, że on tobie mm, pod, podoba się tutaj uczucia ma, nie? Tutaj miłość od niego idzie. I on rozumie, ale tak jakby z czasem do niego dochodzi, że ty też masz takie same uczucia do niego. Że to, że ty utrzymujesz dystans od niego i starasz się ograniczać, to nie znaczy, że ty nie chcesz z nim kontaktu tak jakby mieć. Po prostu jakiś czas, możliwe była sytuacja jakaś i ty obrażona na niego, albo nie było ten, no nie ma szczerych rozmów między wami i dlatego ta sytuacja taka, ona przyciąga się, nie? Że między wami taka przerwa. No i dlatego on na początku i nie rozumiał, czy wcale ty masz uczucia, a tu on jakoś widzi już um, możliwe przez... Ale jak on widzi? A jak on widzi? Aha, ty gdzieś pokazuje się. Ty gdzieś pokazuje się. To może być przez internet, to może być zdjęcie, to może być jakieś nagranie, to może być on cię gdzieś zobaczył. I po prostu on zrozumiał to, że ty <laughs> zwróciłaś na niego uwagę, albo gdzieś coś powiedziałaś mu, albo coś, tak jakby, że on zrozumiał jednak, że on tobie też podoba się i też ty masz uczucia do niego. Temu ta dziewczyna, ona jest obok niego, ale tam jakoś takie rozmowy prosto albo takim z pracy związane, albo takie, że ona do niego, bo od niej idą karty, tak jakby on z niej takiego kontaktu dobrego, jakby on nie widzi, on nie ma tam uczucia i on nie zainteresowany aż tak, żeby z nią tam kontakt mieć. Temu tutaj więcej to, że on do ciebie ciągnie się, bo ty dla niego jesteś taka piękna, e, przyciągająca, e, taka energiczna, zawsze na pozytyw energiczna i no tu um, to, że ty taka jesteś um, niezależna, ty umiesz też zarobić pieniędzy, ty jesteś taka częściowo, on widzi cię jakoś tak, że ty możesz być <clears throat> taki egoistyczna trochę, trochę, tak? Ale mu to też podoba się.
Zły na to tylko, że nie ma kontaktu dobrego, takiego jak on chce. I dlatego on taki zły. Ale to zmieni się, bo tutaj długo nie będzie trwało, bo ja widzę, on sam wyjdzie na kontakt. Wyjdzie na kontakt, bo wie, że ty zła i możesz tak jakby trochę ograniczać, ale, ale to niedługo. On to wie.